Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic trzy. Ja jestem Robin Skateboard, no i tak jak skończyliśmy ostatnio na walce z tym e, topielcem, e, będziemy musieli rozpocząć i w tym odcinku niestety walką z nim. Mam nadzieję, że tym razem mi nie wywali gry, ponieważ ostatnio wystąpił oczywiście Access Violation, którego bardzo nie lubię, ponieważ no tylko tutaj psuje nam zabawę. Okej, udało się na szczęście pokonać tego topielca bez problemu, niestety z niego nic nie zdobędziemy. No i tak, ludziska, dawno, bardzo dawno nie było odcinka, zrobiłem sobie przerwę małą świąteczną. Dzisiaj jest dwudziesty czwarty w ogóle, kiedy to nagrywam, więc mamy Wigilię, jej, są święta. No i ja wstałem dosłownie jakieś dziesięć minut temu i postanowiłem od samego rana już zacząć nagrywanie dla was odcineczka. Mam nadzieję, że szybko się rozgadam, ponieważ zawsze z rana mam problemy z mówieniem. E, znaczy się, no wiecie, e, trzeba się rozgadać. No i tak, moi drodzy, ja lecę tutaj, gdzie miałem lecieć, czyli do tych e, bandytów jakby, którzy porwali tutaj towary dla tego orka. E, to są bandyci z wybrzeża, jacyś, czy jacyś słabi bandyci, nawet sobie sam nie wiem. Zaraz się zresztą okaże, patrzcie. Sobie tutaj siedzą cwaniaczki. O, twoja kolej, super. Ja muszę się schować i się zapisać, F pięć, żeby tutaj nie zginąć przez przypadek. Czekajcie, zapisuje się gra. Okej, wow, jakaś dzika strzała nagle wyleciała. Okej. Myślę, że tutaj jak się schowam, będzie mi się łatwiej walczyło z nimi. Oczywiście oni są dosyć słabi. Bezi oczywiście już śmiga tutaj na skalę i dostałem S M S a i w ogóle jest jedna wielka wiksa. Okej, na szczęście ten do nas strzela, ale nie może trafić, bo stoi na górce i na szczęście jego strzały nas nie sięgają. Tylko nie chciałbym dostać właśnie. Okej. No fajnie, fajnie. Dobra. E, myślę, że o właśnie tak będzie lepiej. Kurde, jeden ma lepszą zbroję jakąś trochę. Więc myślę, że może być ciężko, chociaż czekajcie, dobra. Tego bandziora najpierw, teraz ten. W sumie fajnie by było, jakbyśmy tego zabili, ponieważ on tą zbroję ma dosyć... Okej, no ten był za sto aż punktów expa, więc super. No i mamy już wszystkich załatwionych. Widzicie, latają, aż się, aż się prosi. Dobra, e, łuk, strzała dzika. O, nie chciałem iść do ogniska, ale już trudno. Czy możemy w ogóle coś upiec? Czy zdobyliśmy jakieś mięsko? O, jedno tylko surowe mięsko, dobra, już trudno. Zawsze trochę życia odnowi nam się. I energii. Dobra, rosa poranna. Będzie można mikstury many może później z tego robić. I widzicie, tutaj mamy dostawę towarów bandytę. Kolejnego, chwila, tak zbierzemy. I kolejne paczki z bronią. Widzicie, dużo, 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 dużo rzeczy. E, dzięki czemu będziemy mogli zrobić dużo questów, oczywiście. Okej, monety, drewniana tarcza, jakiś tu miecz on powinien mieć, ale chyba nie ma, no nic. E, albo gdzieś zjechał ten miecz, ale myślę, że nie był dużo warty. Okej, to co? E, kolejny, jakaś mąka, czy nie wiem co to było nawet. Dobra ludziska, więc co? E, jeszcze przejrzę sobie tutaj to nabrzeże, bo widzę tutaj jakieś roślinki, zębate ziele, ale śmiesznie wyglądało. Okej, co jeszcze tam, tam mamy po drugiej stronie już w ogóle? O, tutaj mamy kolejnego jaszczura, e, znaczy topielca oczywiście. To załatwmy go sobie, zawsze trochę doświadczenia. Oczywiście krótkimi będzie najłatwiej go ciąć, teraz długie. Tak na zmianę najlepiej, bo on przy długich właśnie podchodzi, przy krótkich, e, znaczy przy krótkich odskakuje, także go trafiamy, a przy E, nie, fuck, sorry, e, moja teoria teraz. E, przy krótkich, jeśli mamy krótkie cięcia, łatwiej go trafić, ale wtedy on też próbuje nas trafić, więc jest ryzykownie, a przy długich po prostu odskakuje i czasami go trafimy, więc to jest taka loteria w sumie, e, czy stracimy życie, czy nie. Okej, oczywiście tutaj jeszcze jakieś roślinki rosną, które sobie zbiorę, ziołomany. Okej, tutaj jakieś ziele pancerza, no jest tych roślinek, jak widzicie, dużo w tym naszym Gothicu trzy. Okej, czy jeszcze coś, czy mogę już się teleportować do naszej... do naszego Cape Dun i tam zrobić co trzeba. Chyba się teleportujemy. Magiczne tamburyno raz, poproszę. Gdzie jest magiczne tamburyno? Cape Dun, lecimy. Pom porom, bezi graj, bezi graj i poszedł. Teraz lak, okej, mały, mały, ale był. No i teraz możemy zrobić dużo różnych rzeczy, więc moi drodzy, najpierw lecimy oddać tutaj do tego cwaniaczka, który przerzuca gnój. Niestety, dostał słabą trochę pracę, no ale cóż, każda praca. E, masz tu trzy paczki.
Mam tu trzy paczki broni dla was.
Dobrze, nawet doskonale. Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Masz, zapłacę ci za nie.
Ja nawet dostaliśmy pieniążki. dwieście sztuk złota od Fila. Ło, gruba mamona, widzicie tutaj. A ile dostaniemy od tego orka? Zaraz się okaże. Za te jego towary. Urka raz, czy jaki tam. To chyba twoje rzeczy.
To chyba twoje rzeczy.
No dawaj!
No dawaj.
Doskonale. Czego jeszcze chcesz?
Pieniędzy.
Spadaj stąd!
Dawaj kasę.
A co z moją nagrodą?
Nagroda? No dobra. Weź to złoto. A teraz spadaj!
I co dostaliśmy? sto pięćdziesiąt sztuk złota. Okej, nieźle. On co ma tutaj? Długi miecz ma. Właśnie, ludziska, któryś, ktoś mi pisał właśnie chyba, żebym się nauczył, kupił recepturę wyrabiania długiego miecza, ponieważ za to, że będziemy mogli e, za własnoręczne wykonanie dostaniemy jeszcze plus dziesięć do obrażeń. Także to nie jest w sumie głupie. A w sumie i tak muszę sprzedać tutaj e, jakieś niepotrzebne rzeczy. Okej, miecze zwykłe. Dobra, nóż asasyna również sprzedam. Tutaj jakieś niepotrzebne rzeczy, pałki zużyte na dodatek, więc mi się nie przydadzą totalnie. Okej, zwyczajne łuki. E, Bełty raczej też, chociaż w sumie zostaje może, bo to zawsze jakaś amunicja. Topór drwala, słabiutki. Dobra, to również. Yy, dalej. O właśnie, moja siły wymaga, moja tarcza czaszki. Chociaż, a nie, ona jest... Chwila, a moja tarcza jaka jest? Zaraz muszę sprawdzić, ponieważ ona jest zużyta, ta tarcza czaszki, więc nie wiem, czy dostanę za nią dużo. Okej, dokładamy złoto i handlujemy. Niestety tylko tyle za ten złom dostaniemy. Chwila, ta tarcza czaszki, co to jest w sumie? Moja tarcza ma osiem pięć pięć, ta ma dwanaście dziesięć dziesięć. No w sumie to jest jednak jakaś tam różnica. Ale strasznie jest droga. E, a moja zbroja? Myślę, że przydałoby się nam załatwić nową zbroję. Może polećmy sobie do Reddock. E, zobaczymy, czy się uda może... Z, e, za ile? Właśnie, sprawdzimy sobie ceny po prostu e, tych... E, magiczne tamburyno raz i lecimy, gwiazdeczki. Dobra. E, lecimy sprawdzić ceny Zbroi, jakie tutaj mają przy Cape Dun. Dzień dobry. Tutaj ten cwaniaczek właśnie, Gelford. Gelford, tak? Pokaż mi towary.
Pokaż.
Jaką ty masz zbroję? Uuu, sześćdziesiąt tysięcy, ciężko, ciężki pancerz. A ciekaw jestem, czy będzie chciał, by chciał nam go dać.
Nie ma mowy.
Nie ma mowy.
Najpierw musisz udowodnić, że nie ma mowy.
Nie ma mowy.
Najpierw musisz udowodnić, że jesteś w porządku.
O! Okej, więc możemy kupić sobie lepszy pancerz chyba. Ile on ma? dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści. A czekajcie, a mój aktualny pancerzyk? dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dziesięć, piętnaście, piętnaście. O, ludziska, to co? Zdejmujemy to coś. W ogóle jak będzie wygląda bez zbroi? Jakoś tak dziwnie. Okej, Gelford, pokaż mi sobie towary.
Pokaż.
Bierzemy ten lepszy pancerz buntownika. Lekki pancerz buntownika.
Jesteś w porządku.
Jesteśmy w porządku, więc możemy, będziemy mogli go nosić. Odsprzedamy od razu ten niepotrzebny pancerz nam. Dołożymy złoto. No, stracimy niestety troszeczkę pieniążków, ale za to będziemy mogli sobie nosić taki fajny pancerz. Proszę bardzo, dziękuję. I teraz, moi drodzy, mamy taki super, o, proszę bardzo, taki ciuszek. No, wygląda niepozornie, ale naprawdę jest lepszy, uwierzcie mi. Dobra, ludziska, więc co, teraz śmigamy do Reddock, znaczy nie, do Cape Dun znowuż będziemy musieli na magicznym tamburynie pocisnąć i hyc, i się gdzieś przekimać, bo widzę, że tutaj, chociaż nie, głupio zrobiłem, muszę i tak wrócić tam chyba, ponieważ yy, myślę, że tutaj oni i tak nie mają chyba żadnego kowala. A chwila, yy, ja mogę sobie wyrobić jakieś miksturki od ostatniego? O nie, chyba brakuje mi buteleczek troszeczkę. Chociaż zaraz się okaże. A nie mam chyba butelek.
Brakuje mi składników.
Dokładnie, brakuje składników na dodatek. No nic. To co, ja bym się gdzieś przekimał. Macie tu łóżko? Mają łóżko, super. To spać. Bezi, lecimy, hyc. I do poranka oczywiście. Trzeba się przekimać ładnie. Dobra. Szybko, łatwo i przyjemnie. Ciśniemy dalej. To co, ludziska, lecimy jeszcze na chwilę do Kowala właśnie w Cape Da-, w Reddock, cholera, mylą mi się te nazwy cholerne. Ardeja, nie, do Reddock. Chociaż w Ardei też był kowal. Dobra, to sprawdzimy obydwóch kowali w tym odcinku. Muszę sobie zrobić nową broń, bo tam je widzicie tutaj. Nie, nie jestem z niej zadowolony aż tak bardzo. Jest troszeczkę za krótka, myślę, że taki długi miecz będzie o wiele lepszy jak dla mnie. Okej, tutaj małe ścinki. A, oczywiście zapis się przyda. Wow, teraz też w ogóle ścinki, zapis, nawaliłem wszystkiego, miejmy nadzieję. O, udało się na szczęście, gra zapisana. Nie chcę tutaj stracić przez przypadek jakiegoś zapisu. Buntownik. Jaki rudy w ogóle, jaki wąs, nie mam pytań. Boże, jak, jak ty wyglądasz, człowieku. Okej, lecimy na dół na kowala, żeby mu tutaj wcisnąć. Znaczy nie, nic mu nie będziemy wciskać, on nam będzie wciskał teraz jakieś rzeczy. Okej, ja tutaj po dachach sobie poskaczę. No, żeby nie stracić tylko życia. Okej, buntownicy wszyscy nas lubią, jak widzicie.
Bardzo dziękuję, nieznajomy.
O!
Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś.
Spoko.
Przyjmij to w dowód mojej wdzięczności.
O, jeszcze coś dostaniemy, więc super. Co dostaniemy?
Złoto i doświadczenie, nawet się tego nie spodziewałem. Naucz mnie czegoś o kowalstwie.
Naucz mnie.
Czego? Zdolności kowalskie, jak właściwie używać ciężkich pancerzy, wiedzieć o golnictwie, ostrzyć oręż. Ostrzenie oręża może być bardzo fajne. Okej, ale pokaż mi towary.
Pokaż.
Co ty masz? Masz miecz dwuręczny, rubinowe ostrze. Och mój Boże, jakie fajna nazwa, ale nie wiem. Kurde, miecz nie ma tego niestety. A jakie ty masz tutaj? Półtoraka masz jakiegoś? Za szesnaście kafelków. Ja pierdzielę. Ma ten długi miecz, ale on ma ten długi miecz zwyczajny, więc to mnie nie rajcuje zbytnio. Hmm. Cholerka. Rapier. O, rapier jest fajny. O, rapier nie jest zły, ale on zdolności łowieckich wymaga, więc niestety... Kurde, więc niestety długiego miecza u niego nie zakupimy sobie. Okej, ja tutaj te kuferki już okradłem wszystkie. Ile ja mam punktów nauki w ogóle? Mam jakieś? Zaraz się zresztą okażę. Mam dwadzieścia punktów nauki, skąd mi to się nagle wzięło? Okej, ale chwila, zdolności magiczne, kowalskie. Kowal. Wykuwać zwykły oręż, a tutaj jest dalej co? Z rudy, czystej rudy. Aha, czyli my kowalstwo już praktycznie mamy. Ostrzenie oręża. Czekajcie, co ja chciałem ostatnio? Otwieranie kuferków i ostrzenie oręża. E, chyba. Zdolności złodziejskie mamy jedenaście. Wow, będę teraz musiał polatać pewnie po wszystkim. Czekajcie, e, to co, lecimy do kowala teraz w Ardei. E, ponieważ tam ten kowal może będzie miał projekt długiego miecza. I jeszcze jakbyśmy się nauczyli ostrzenia, to już by było w ogóle wypaśnie. Zaraz się zresztą okaże. Dobra, buntownicy tu mnie lubią. O, super, znowu mnie lubicie. Niemożliwe, jak fajnie. Wow. <laughs> Chyba się odobrazili na mnie na szczęście. Witaj, kowalu, pokaż mi towary.
Pokaż.
E, ty masz projekt półtora ręcznego i rubinowego ostrza. Cholera jasna, no.
Może lepiej nie zwalaj.
Czekajcie, ale ten półtora ręczny, sto osiemdziesiąt siły. Półtora ręczny. Oręż to pewien rodzaj krzyżówka. Jedno i dwuręcznego miecza z wydłużoną rękojeścią. Jestem ciekaw, czy będzie trzyma go jak jednoręcznego. Chyba tak, bo to jest taki jednoręczny bardziej. szesnaście kafli, ja pierdykam. A ten dwanaście. Czekajcie, bo mi muzyka tutaj za głośno gra. Dźwięki. E, muzyka, niestety musimy przyciszyć. Cholera jasna. No i gdzie ja ci kupię teraz tego długiego miecza? No ktoś powiedział o tym długim mieczu i mnie teraz będzie tutaj tak to strasznie męczyło. Gdzie ja go kupię, gdzie ja go kupię? No nie mam pojęcia po prostu. Gdzie mogę zakupić? A czekajcie, ja... Kurde, w tych chatach jest tyle różnych rzeczy. A ja niestety nie mogę sobie tego zebrać już. Cholera jasna. Szkoda, naprawdę. Bo teraz będą chcieli mnie bić. Ja zrobię szybki zapis. Tak prawym kuferkiem, jeśli kliknę sobie na kuferek, będzie ktoś, ktoś mi tu wpadnie. O, chyba nie. Czy nadal...
Stać!
O cholera.
Jesteś poszukiwany za kradzież.
Jakim cudem? Nieprawda.
Zapomnij o tym.
Zapomnijmy o tej sprawie.
Nie.
Ty parszywy!
LOL! Ogarniacie sytuację? Dałem mu w łapę, a ten jeszcze do mnie nie! Dostał pięćset sztuk złota i jeszcze się rzuca. Nie, no kurde. A tutaj tyle luta zostawiłem. Mogłem to zrobić na początku gry. I obgrabić to miejsce. Cholera jasna. No dobra, nic z tym. Nie będziemy tutaj ich obgrabiać. Za chochelkę, cholera jasna. Od razu się teleportuję do Cape Dun i w Dubsku byli. Szkoda, że nie mogę tego znaleźć, tego projektu miecza. Hmm. No nic, to co? Może się nauczmy zdolności jeszcze złodziejskich i nauczmy się otwierania tych cięższych zamków. Będziemy wtedy mogli zbierać sobie te lepsze zamki. Dobra, ja tutaj stąd uciekam z tej chaty, bo kurde, znowu się ktoś pewnie przyczepi. Dobra, magiczne tamburyno. Lecimy. I poszli. Dobra. Raz, dwa, trzy. No, mała ścinka. Niestety. Dobra, jesteśmy na miejscu. To co? F pięć. Jeszcze zapis. I idziemy. Hmm. Gdzie byśmy mogli iść? Y, tutaj chyba nie mają kowala już raczej. Tak się właśnie zastanawiam, czy mają, czy nie mają. Dobra, chodźmy do tamtych złodziei, którzy sobie siedzą tam niedaleko tych świniaczków. E, jo, świniaczki, idziemy. A teraz tutaj do tych e, cwaniaków i zobaczymy, czy będę mógł się nauczyć otwierania zamków. Seruk. E, opowiedz mi więcej o złodziejach. E, jak rozpoznać? Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
Na...
E, o targowaniu, jak wyłgać się z kłopotów, naucz mnie, jak otwierać skomplikowane zamki.
Nie jesteś na to go...
Aha, musimy niestety wydać dużo złodziejskie.
Dobrze. Tak. Wła...
Okej, no i niestety wydaliśmy wszystko, czyli nie mamy już punktów nauki, ale teraz jeśli wbijemy poziom, będziemy mogli nauczyć się już e, otwierania cięższych zamków, więc to naprawdę przydatna umiejętność.
Wła...
E, myślę, czy by nie zacząć już tutaj rewolucji, ale boję się, że ci kolesie, którzy tu siedzą, e, nie będą potem mogli mnie nauczyć otwierania zamków i nie wiem, gdzie będę musiał, mógł później znaleźć jakiegoś nauczyciela. Mam nadzieję, że znajdę mimo wszystko jakiegoś, ponieważ myślę, że w tym odcinku, jeśli zaczniemy rewolucję, to może jakoś się uda nawet ją zrobić, jak trzeba. Chociaż bez miecza porządnego może być ciężko mi walczyć, ale spoko. Na szczęście, jeśli robimy rewolucję, to przybędzie mi bardzo dużo pieniędzy, ponieważ z orków pozbieram wszystko oczywiście i z ludzi, których pokonam. I będę miał pieniążków, a sami zobaczycie, jak fajnie wygląda rozkręcenie takiej rewolucji. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj mogę zrobić. W sumie zrobiłem bardzo dużo w tym mieście.
Problemy same się...
Zrobię taki stały zapis jeszcze jeden. No niestety. Ogarniamy teraz hyc, zobaczymy. E, oczywiście tutaj mogę już wejść, ponieważ widzicie, orkowie również mnie
Stać! Ani kroku dalej.
Wiem, człowieku, wiem.
lubią. Chcę przejść.
Chcę przejść.
Możesz wejść.
Możemy wejść, super. Okej, orkowie mnie lubią, więc możemy się wbić i tutaj siedzi sobie węzel.
Lepiej zważaj na słowa.
A ja za nim...
Człowieku, czego chcesz?
O, ogłuszacz w ogóle.
Och nie, tylko nie to, błagam.
Nie będziemy cię bić, paladynie.
Ach, nie jesteś orkiem.
Jak się tu dostałeś?
Szybko, <laughs> kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Wenzel. Jestem paladynem, pochodzę z Montery.
Dokładnie.
Walczyłem tam z orkami.
Okej, co wydarzyło się w montażu?
Co się wydarzyło w Monterze?
Pewnej nocy, tuż przed świtem, miasto otoczyli orkowie. I tyle tego było. Niemal połowę z nas zabito, reszta trafiła do niewoli.
Wow.
Gdzie jest ta Montera?
Jaka wiksa.
Na północy. Aby tam dotrzeć, musisz przebyć łańcuch górski rozdzielający wybrzeże od reszty krainy.
Śmieszny ma pancerz. Prawa ręka z, w pancerzu, a lewa w zwyczajny rękaw. Takie dziwne troszeczkę.
Odzyskałem twój puchar.
No i kolejny quest.
Dobra robota. Jestem z ciebie dumny.
Dziękuję.
Ten puchar trzeba zanieść magom ognia. To ognisty puchar, bardzo rzadki i niezwykle cenny.
Mhm.
Niestety nic więcej o nim nie wiem.
No trudno, ale doświadczenie się nam przyda. Czemu jesteś więźniem?
Czemu ty jesteś więźniem, a nie niewolnikiem?
Jeden z ich łowców niewolników zaciągnął mnie tutaj i sprzedał orkom.
No, nawet poznaliśmy gościa.
Od tej pory orkowie przychodzą tutaj codziennie i mnie przesłuchują.
Masakera.
Chcą, abym zdradził im położenie obozu buntowników Redok.
O kurde, co wiesz o Redok?
Co wiesz o Redok?
Redok to jedyne na całym wybrzeżu schronienie dla buntowników.
W sumie tak.
Pierwej sczeznę, niż powiem komukolwiek, gdzie ukrywają się moi bracia.
Pierwiszcze. Nieźle. Gdzie znajduje się... Gdzie jeszcze znajdę buntowników poza Redok?
Gdzie jest?
Wszędzie. W całym kraju są ludzie przeciwni władzy orków.
My też jesteśmy ich władzy przeciwni.
Ukrywają się w lasach, jaskiniach, na urwiskach. Orkowie nigdy ich wszystkich nie wyłapią. Nie spoczniemy, póki nasze królestwo znów nie będzie wolne.
Dokładnie tak. Uwolnijmy to miasto. Poczekajcie, zobaczymy.
Uwolnijmy to miasto.
Wielu już proponowało mi udział w tym przedsięwzięciu.
No i?
I?
Dopiero przy tobie wierzę w szansę powodzenia.
Wow!
Mimo to dwóm osobom będzie bardzo trudno to osiągnąć.
<laughs>
Dobrze się nad tym zastanów.
Czujecie jaka bania? Ledwo się poznali Bezi z Wenzelem, tak jakieś trzy minutki temu, po czym nagle temu wyznaje, że tylko przy nim czuje, że może to się udać, że to ma sens, że w ogóle. Nie mam pytań w ogóle, jakie to jest dziwne. Czekajcie, czy ten pulpit coś nam powie magicznego?
Już to wiem.
Już to wiesz, Bezim, dobra. E, więc e, nie wiem, czy teraz nie będę mógł zagadać do cwaniaczka z dołu, e, któremu pomogli, pomogliśmy tutaj z tego podziemia buntowniczego, żeby zgarnął ludzi i zaczniemy rewolucję, ponieważ będzie nam o wiele łatwiej, gdy on załatwi...
Wszystko jest możliwe.
Wow, będzie jakie salto w ogóle. A no tak, przecież mamy tą. No. Eee, jak ona się nazywa? Akrobatykę i dlatego teraz takie salta, sal... znaczy nie salta, tylko przewroty robi. Phil. Rozmawiałem z Wenzelem.
Rozmawiałem z Wenzelem.
Wenzel w ogóle.
Doskonale. I jak? Pomoże w rewolucji?
A no pomoże.
Owszem, tak właśnie zakładam.
Doskonale. Idź, uczyń go swym towarzyszem broni.
No.
Ja zmobilizuję resztę miasta.
A właśnie, resztę miasta.
Pomożemy ci, gdy już zaatakujecie orków.
No właśnie, o to chodziło. Na czym polega ta rewolucja?
Na czym dokładnie polega ta rewolucja?
Będziemy wiedzieli, że nadeszła odpowiednia pora, jak tylko zaczniecie walczyć z orkami.
Mhm.
I pamiętaj, szansę powodzenia będziemy mieli tylko wtedy, gdy zabijesz wodza orków w mieście.
Rozumiem.
Rozumiem.
Rozumiem, rozumiem, bardzo dobrze, wszystko rozumiemy. Zjem mięsko z tej okazji, adios, dobra. Jedz mięsko bezi i ciśniemy do wę węzela, czy jak ty tam go nazwałeś, takim ełałał, jakimś dziwnym. Lecimy do gościa, powiemy, że zaczynamy rewolucję i bić orków trzeba. Cholera, tutaj jest ich dużo niestety. Przy arenie akurat musieli zamknąć gościa i po prostu będę miał tych cwaniaczków tutaj do ubicia. O! Orkowie już są na pomarańczowo. A to ciekawe, przed chwilą jeszcze byli...
Człowieku, czego chcesz?
Czego chcesz? Chcę zacząć rewolucję, ale muszę się najpierw zapisać, ponieważ będzie lipa, jeśli nie zrobię tego teraz. Dobra, więc co, zapis i lecimy z tą rewolucją. Wenzel, zróbmy to.
Podziemie nas wesprze. Walczmy. Teraz.
Na co więc czekamy? Chodź ze mną.
Chodź ze mną.
Będę walczyć aż do śmierci.
No, <laughs> to mnie nie dziwi. Porządki Wenzela, lecimy. Wenzel tu powinien... O, no już się zaczyna. Okej, ja oczywiście się tutaj postaram nie bić w takim wejściu, tylko właśnie w takich mniejszych jakby... Ała! W mniejszym pomieszczeniu chociażby. Tylko jakbym zabił najpierw tego orka, to bym się wcale nie obraził. O, dokładnie. I teraz tego cwaniaka. Darmok. Niestety to jest najemnik orków, dlatego też musi zginąć. Okej, tylko że on wlazł gdzieś tam na jakieś dziwne wejście. No i za niego już expa, jak widzicie, nie dostaniemy. O, kolejny ork. Okej. A, nie! Wow, było blisko, abym zginął. Znaczy dostał. Okej, i tamtego cwaniaka za chwilę też. Dobra, udało się. Najemnik orków. O, cholera! Kolejny ork. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Fuck, fuck, weź, weź, broń się, broń się, broń się, broń się. O, w dupie, o, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie, mam problem. Cztery. Szybko, pi, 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 fuck. Kurwancka, no, a tak blisko było. Okej, szybki zapis, nie. O ja, no beznadziejnie, mogłem przyjść do wejść do ekwipunku i po prostu się napić te mikstury, a widzicie, mnie ściągnął koleś, bo niepotrzebnie wziąłem to, robiłem w czasie walki. Fuck, no po prostu głupio, głupio naprawdę. A spokojnie, jeszcze raz zrobimy co trzeba. Pokonamy tych orków tutaj bez problemu. Myślę, że to podziemie buntownicze nam pomoże. Wystarczy, że po prostu utrzymamy się tutaj przy tej, e, przy tej wieży, to potem już będziemy mieli łatwo. Dobra, węzel.
Człowieku, czego chcesz?
Zacznijmy jeszcze raz, walczmy.
Na co będę...
Na co czekamy? Walczmy aż do śmierci i chodźmy. Let's go. Ja wolę tutaj się tylko tak... O właśnie, oni już zaczęli. Okej, mamy pierwszego orka. Chodź tutaj. Będziemy się bić oczywiście w tym pomieszczeniu. Zatrzymaj się, Mora. Nie. I okej, i teraz będziemy się bili właśnie w tym miejscu, ponieważ widzicie, tutaj mamy dużo. O, ale ich tu przyszło, wow. No i węzel na szczęście też tutaj jest. O, fuck, dźgnął mnie jakiś cwaniak.
W plecki mnie tutaj, widzicie? O cholera. Dobra, Bezi, oddawaj im. Dobra. Fuck, nie, nie, zginąłem, zginąłem, zginąłem. Kurde, Bezi, ale widzieliście, jak chamsko się zbagował? W jakim miejscu? Po prostu na tym cholernym piecu zaczął się ślizgać. To jest najbardziej wkurwiający bug w Gothicu trzy, gdy postać nam się zaczyna gdzieś ślizgać na jakimś totalnie nieśliskim praktycznie miejscu. Po prostu wkurwiające. Totalnie. Przydałby się nam lepszy miecz, ale już trudno. Będziemy musieli się niestety połączyć jeszcze raz. Mam nadzieję, że do trzech razy sztuka, że teraz się uda, ponieważ kurde, no to jest naprawdę wkurwiające. Najbardziej nie lubię właśnie odbijać tych miast, ponieważ tych przeciwników jest od groma. Teraz sobie walcz z nimi wszystkimi to po prostu... Dobra, teraz F pięć. I zacznijmy rozróbę. W sumie myślę, że a może weźmiemy z tym, orkową zgubą. Skoro tutaj mamy orków do pokonania, to powinniśmy dostać teraz bonus właśnie do bicia orków. Okej, kto zginie, ten zginie, cwaniaku. Zobaczymy teraz. No w sumie myślę, że powinien być lepszy damage. Okej, miejmy nadzieję, że tamten cwaniak nas w plecy nie wiedzie. No właśnie tak myślałem, że kurna cholera jedna. Patrzcie, niby człowiek, a taki, taki scumbagowy. <laughs> Znaczy taki zły, że w ogóle nie pomaga ani nic. My tutaj walczymy o wolność ludzi, a on tak sobie po prostu... A on sobie tak po prostu. Wow, ten ork tutaj fajnie wylądował. Okej, proszę kolejnego przeciwnika. Okej, biegnie do mnie jakiś ork. Prawdopodobnie. No, biegnij. Dobra. Z, z, ten, tą, z tą halabardą będzie cięższy. Byleby uniknąć tego ciosu pierwszego takiego. Ała! Ten mnie zaatakował krótkimi dwoma, no trudno. Dobra, ale oczywiście taki ork jest dla mnie nikim. Ponieważ cyk. I kolejny najemnik, a nie jakiś Fedi. Okej, Fedi, umierasz. Miejmy nadzieję, że tamten ork z boku mnie nie zaatakuje. O cholera, nie, nie, będzie, nie wychodź tam, nie wychodź tam, ponieważ tu jest dużo ludzi. O cholera, o cholera. Dobra. E, inwentory, hyc. Wow! Było blisko, <laughs> abym dostał. Okej, myślę, że mikstura taka średniaczka. Sobie zapakujemy. Myślę, że wódeczki się napijemy. Gdzie jest wódka? Wódko! Wódko, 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 wódko. W ogóle dziwny grzyb. Ten, ten grzyb w jakiś sposób jest śmieszny. Okej, a czy na przykład... O, wow! Teraz mi się przyda zapis taki osobny, ponieważ za chwilę dostanę damage. Prawdopodobnie. Okej. Chyba że zrobię unik! Haha, jestem takim cwaniakiem. Ała. No i teraz będę musiał się obronić. A nie napiję się tej wódeczki ostatecznie? Chyba nie. O wow, ten ma jakiś miecz strasznie długi. Okej, by mieć gnął. Dobra, oddajemy teraz. Zwiadowca, dobra, ze zwiadowcą nie powinno być problemu. Biłem już takich. No tylko teraz ten mnie będzie chciał tutaj bić z tej swojej dekardy. Dekard? Dobrze czytam? Tak. O ty cwaniaku. Tak mnie tutaj chcesz bić? Nie ma takiego bicia. Ha, ha, ha. O, kolejny ork. Wow. O nie, kolejni dwaj orkowie.
A, fuck! Bezi, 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 nie, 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 nie. Dobra. Ekwipunek, ekwipunek, szybko. Wow, ho, ho, było blisko, po raz kolejny. Jezus, dzięki Bogu, że ten bug istnieje z tym wchodzeniem do ekwipunku. Teraz oczywiście jeszcze się wódki napiję, ponieważ mi tutaj dobry, klarowny trunek. Jo, pięknie. Teraz ekwipunek, szybko, szybko wyciągaj, bezi, broń, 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 broń. Okej, tutaj węzel bije. Okej, mam nadzieję, że nie zrobiłem właśnie głupoty z wyjściem stamtąd. Albo i zrobiłem. Kurwełe, bezi, nie, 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 broń się, broń się, nie tu, nie tu. Jezus, co się dzieje, co się dzieje, jaka wiksa. Szybko, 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 szybko. Wow, my fucking god. Było tak blisko śmierci, że normalnie trzy H P miałem. Dobra, teraz oczywiście przyczepi się jeszcze jakiś jeden cwaniak. Okej, najpierw orka, najpierw orka, bo orkowie są oczywiście w cholerę źli, znaczy mocni. No kurwa, bezi! Nie, proszę, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Nie gin, nie gin, nie gin. Oh, fuck. Dobra, teraz mam jeden H P totalnie. Więc teraz umarłem, albo nie. Okej, mam energię życiowa, jeden H P, dosłownie. Okej, chyba będę musiał jednakowoż stąd uciec, bo zrobiło się tu totalnie niebezpiecznie. Ponieważ widzicie, o fuck, oni tutaj przyparli nas troszeczkę teraz do muru. Okej, bijemy tego orka. Orka, bezi, orka bij! Bij w ryja. A, ale mnie jakiś w plecy jechał i po robocie. Nie wiem, nie mam pojęcia jak to przejść, po prostu jest jakaś masakra, jest ich tyle, że tutaj się aż ciężko przebić, jeszcze na średnim poziomie trudności to jest mordęga, a nie gra, po prostu jest tak ciężko i wkurwiające, naprawdę to nie jest fajne, jak tak człowiek musi po raz dziesiąty się wczytywać, żeby spróbować to przejść. Chyba pobiegnę po prostu pokonać tego przywódcę orków tam na dole i tyle, chociaż wątpię, że się mi uda tam przebić, ponieważ tam jest jeszcze więcej straży. Nie wiem, nie mam pojęcia w sumie, jak to zrobić. Oczywiście już tutaj dostaję w dupę. Okej, to co, biegnijmy. No weź biegaj, debilu. Ała, no i świetnie, że dostałem. Nie, spoko. Tutaj w ogóle wszyscy szatkują ze strzału, nie? Okej, hyc przez płot. Wow, lagi. Okej, biegniemy. Biegnij, biegnij, Bezi, nie poddawaj się. Okej, lecimy dalej. Hyc. Hyc. I do łóżeczka, do łóżeczka, szybciutko. Nie, to nie ma łóżka. Ale to są kuferki.
To nic nie da.
A, nie możemy podczas walki. Ale ja z nikim nie śpię. Znaczy, <laughs> nie z, z nikim. No stary! Chyba miałeś...
Muszę pracować.
Co? Miałeś chyba się ruszyć z tym buntowniczym podziemiem, debilu, a nie... Nie, nie mam pytań. I co, tylko ja tam walczę? O nie, dobra, ruszyli się. Niewolnicy do walki. Ostatecznie, strażnik. Okej, pomagamy oczywiście naszym cwaniakom.
Okej, poszło. Czekajcie, muszę się napić, cofnąć trochę. Napić się bez życia. No, więc jednakowoż ruszyli do walki, ale dopiero gdy przyszliśmy tutaj, więc fajnie, super. To ja załatwię po prostu sobie tutaj dół, węzel się zajmie górą, hehehehe. O, ale niestety moich zabijają. O, dobrze, ładnie tego asasyna powalili. Więc, o, wow, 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 jak biją, jak biją, jak biją, jak mocno. O Boże, oni pozabijali już wszystkich? Fuck my life. No ej, stary, no nie mów, że nie pomożesz mi z tą bandą typów. Okej, przebijamy się przez te beczki. Chociaż nie wiem, gdzie jakkolwiek w ogóle zajdę. Urżnę ci łeb. O, idzie boss, idzie boss, dobrze. Okej, urak. Teraz bijemy. Myślicie, że się uda go pokonać? Jak mi będzie tamten jeden... O, jeszcze ktoś mi w plecy, jak będzie jechał, to myślę, że jednak będzie ciężko. Chociaż może? Może jest jakaś szansa? O, no chyba nie ma, niestety. No i było tak blisko. Nie, moi drodzy, ja chyba skończę w tym momencie odcinek. Nie wiem, czy jest w ogóle jakikolwiek sens tego robienia teraz. Będę musiał znaleźć jakąś po prostu taktykę na tych jebanych orków, za przeproszenie, bo mnie kurwa już tu szczela jakaś większa, bo normalnie no... Dobra, moja siostra mi biła akurat podczas wczytywania. Eee, no i po prostu to jest jakaś masakra z tymi orkami. Normalnie, Boże, nienawidzę tego odbijania. Po prostu nie mam pojęcia, jak to zrobić, żeby nie zginąć, bo kurwa, co z tego, że się bije z nimi wszystkimi, jak i tak za chwilę mnie któryś walnie i tyle. No świetnie, giń debilu. Głupi gamal sprzedawał ludzi biednych. Umieraj. A oczywiście już biegną do mnie reszta cwaniaków. No fajnie, że wam pokazałem, to by ktoś pomógł. Dobra, Buford. Okej, zaraz zginę, bo mnie już jakiś ork dojechał. Tak, dobra moi drodzy, do usłyszenia w kolejnym odcinku.